Cześć! Dziś przygotujemy proste batoniki bez wykorzystania nabiału. Na patelni lekko podgrzanej mam już posiekane orzechy i migdały, dodaję słodzik i gdy pojawi się karmelowy zapach, czyli po kilku minutach, dodaję olej kokosowy, taką dużą szczyptę soli i masło orzechowe. Już wyłączam ogień, mieszam do rozpuszczenia masła. Odstawiam. Teraz przygotujemy masę. Do płynnego mleczka dodałam pastę kokosową, masło orzechowe, sok z cytryny, ewentualnie ulubione aromaty, wanilię, mąkę i blenduję do połączenia. Jeszcze sprawdzam smak, ewentualnie dodaję słodzik, sok z cytryny i na koniec rozpuszczoną płynną żelatynę. Mieszam, przekładam do formy. U mnie jest to keksówka wyłożona papierem do pieczenia, do zamrażalnika. Gdy masa zastygnie, przekładam masę orzechową jeszcze do zamrażalnika i możemy podawać jako batoniki lub mocniej schłodzony deser. Jeśli szukasz więcej prostych, sprawdzonych przepisów, zapraszam na saganek kropka p l. Polecam także e-booki i pakiety moich e-booków. Znajdziesz w nich mnóstwo prostych i pysznych pomysłów. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!